Cześć, witajcie, jestem Przygotowany w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human na naszym kanale. Kontem historia przygodę. Jeszcze plan jest w miarę prosty, bo jeszcze dzisiaj myślę, że pójdziemy sobie fabularnie, więc ruszymy sobie do Sława lub Hańba. Ogólnie po prostu spotkamy się z Ogarem w ogrodzie, tak? I co? W ogóle tak dopiero teraz uświadomiłem, że jakoś na moment, gdy ja to nagrywam, mamy tam połowę czerwca, co nie? Jakby wy to widzicie dużo później, bo ja teraz po prostu miałem wielką przerwę, tu szkołę, wszystko. I w sumie to se nagrywam, jak mam chwilę czasu, co nie? To se nagrywam, ale... A to powrót, to nie, to mnie nie obchodzi. No, nagrywam w momencie, gdy mam wolną chwilę, więc wiecie, jak jest ta wolna chwilka, to ja po prostu siedzę, gram, siedzę, gram, siedzę, gram. I na ten moment, w tym momencie to jeszcze nawet nie zaczęła się ta seria, jeszcze się nie... O, jest długa... O tak, wiem jak to ładnie ująć. Na ten moment jeszcze się nawet nie zaczęła ta seria, jeszcze się nie skończyła nawet poprzednia, jest już tak dopiero na wysokości obserwatorium, co nie? Czyli trochę przed końcem, jeszcze tak zdychę. No i tak sobie teraz patrzę. Na moment, gdy wy to widzicie, to już minął rok, ja używam tego mikrofonu Audio-Techniki ATR 3350 Xa, co nie? I tak po tym roku, szczerze, jakość jest chyba dobra w końcu, tak mi się zdaje na PS-ie. Trochę słychać czasem szumy z tła z konsoli, czy spada, ale to już niestety nie wyeliminuję tego, bo już po prostu no, ciężko będzie tak w moich możliwościach pieniężnych, żeby coś bardziej lepszego tu ogarnąć, co nie? W ogóle tak dopiero teraz po tym roku pierwszy raz zmieniłem w tej słuchawkach baterię, bo tu dałem sobie zamiast LR-ki, 4S, 4 alkalicznej dałem SR-kę. I tak, wiecie, bo też wymiana nie wymagała bateria, ale bo... O, zrobiłem tak, bo alkaliczne działają tak, że z czasem gdyby się bateria rozładowywała, było słychać przestery wielkie na mikrofonie. SR-ka, srebrowa bateria działa tak, że póki jest prąd, ona ma cały czas stałe napięcie, ona nie opada, więc nie słychać takich jakby błędów, nie ma tych takich śmiesznych dźwięków podczas tego wszystkiego, co nie, nie ma żadnych przesterów, takich z czasem, po prostu spowodowanych rozładowywaniem baterii, ale gdy padnie, to już padnie po prostu nagle bez żadnego ostrzeżenia i na przykład nagle w pewnym momencie w odcinku będzie tylko takie pyk i zgasła. No wiecie, ja ją tak na zaś wymieniłem. W ogóle to jest tego Villedor, co nie? Czy nie? Wiecie, co jest najlepsze? Ten zamek i to wszystko, jak patrząc na mapę Carnage Hall, nie mogę jej oddalić, to jest bardzo bolesne. Ale ten zamek i to wszystko było pokazane na trailerach, a tam nie ma dostępu. Ten zamek w sumie nawet nie wiem, czy go zawsze widać, to jest dobre pytanie, bo nawet na to nie zwróciłem uwagi. Tak samo to.
Nie no, tego normalnie też nie widać. To jest VNC. Ta perspektywa, czyli ten budynek, co tutaj widać na rogu, ten ostatni, to jest zagadka, tam jest z likwidatorem. I to jest przy samej twierdzy rzeźnika, jesteśmy tyle dalej. I tu jakoś bomba minęła to miejsce, trochę dziwnie. Dobra, zaczynamy rozmowę z Ogarem.
Widzisz ten budynek? W środku jest ukryty właz do tuneli pod głównym kompleksem.
Ukryty?
Po mojej ostatniej walce wymknąłem się nim na zewnątrz. Wtedy mało kto o nim wiedział.
Serio myślisz?
To co tu robią strażnicy?
O, byłoby ich więcej, gdyby wiedzieli. Albo w ogóle zasypaliby wejście.
No, chyba że do czegoś im służy.
No właśnie.
Nie mamy wyjścia. To jedyny sposób, żeby wejść do Ciro. Idź pierwszy. Jakby co, będę cię osłaniał. Tylko po cichu. Jeśli się zorientują, wezwą posiłki.
Sorka za te szumy. Muszę wziąć tabletkę na ból gardła, bo mi gardło siada już tak od 3 tygodni. Non-stop mnie boli, bo tak mocno często kicham także, że tragedia. Dobra. Czyli ogólnie super zabawa, ma się rozumieć. Nie wiem jak wy, ja się lubię przekradać. Ale nie w tej grze. Bo ona się do tego nie nadaje. Jak szczerze, tak oficjalnie Dying Light się nie nadaje jako gra skradankowa. Się nie nadaje, jest ciężki jako gra skradankowa.
Ogar? Właściwie skąd się tu wziąłeś?
Nie było łatwo, ale wczołgałem się pod furgon, którym wożą zawodników.
Sprytne i niebezpieczne.
Też chcesz być sprytny? To nie daj się złapać i tyle nie gadaj.
Ja mam przejść cały ten placek. Chyba najlepiej na drugą stronę, takie mam przeczucie. To ty musisz się odwrócić i ty musisz... Nie, ty jesteś dobrze, ale ty nie możesz. Kurwa, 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 kurwa. Uff. Szczęście w nieszczęściu.
Jak ja tam przejść? Na mapie sobie przejrzeć. Czy tu jest jakieś przejście? Jest. Ale teraz ty tu stoisz, kurwa. Kysz. Poczekam, aż on mnie minie. I do przodu. Kurde. Albo tu musi wrócić, albo przejść obok dalej. O kurwa. Kurwa. Chujowa sytuacja. O, notka. Tu do przodu nie ma przejścia. Ale przeskoczę. Nie wiem, wcześniej normalnie tędy łaziłem, ale teraz jest nagle problematyka. Ech. Nie lubię tych misji, gdzie jest warunek, że muszę nie być wykryty. Tak szczerze, nienawidzę takich misji. Od tyłu jest przejście? Jest, będzie. Popatrz w drugą i sobie pójdę. Okej.
O, ten gnojek szedł w moją stronę. Bardzo nieładnie.
Znalazłem właz. Nie ma szans, żeby oni mnie wiedzieli.
A co ty tu kurwa robisz? Ci na zewnątrz zaraz się zorientują, że jednego nie ma. Dobra, zajmę się tym i ukryję ciało. Idź, zanim ktoś nas zobaczy.
Fajna zabawa w tym Carnage Hall się szykuje ogólnie. O ile zakład, że my wpadniemy do któregoś z mutantów, który na przykład tam wcześniej był w większej klatce. O kurwa, mówiłem. I by się przydało popłynąć na sam koniec. Kurde, gówno widzę, to jest ta problematyka. Okej, trzeba sobie ustawić pierdoły pod walkę z zarażonymi. Czymś sobie mam ustawione. Mówię, dobra, zarażeni nie są aż takim problemem nigdy. Minimalnie się budzisz, bo mnie... Lepiej nie świecić na nich tymi, bo to się źle kończy. Kurwa, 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 kurwa. To będzie ciężka robota. Mogę wejść wyżej jakoś? Średnio.
Znalazłeś Ciro?
To nie więzienie! To magazyn zarażonych!
Kurwa! Ja pierdolę.
Cholera! Nie wiedziałem! Dasz radę się przebić?
Pracuję nad tym! Ciro?
Ja walę to. Przypadkowo rzuciłem granata, a chciałem nożyk. Dobrze, że ten gruby się nie zorientował. O, ja pier... Żeby mi tutaj nie wlazło. Nienawidzę ich czasem. O, chuj, co tu jeszcze mnie zauważa? O, zwykłe. A, zdechłeś. Mutanci się nie pobudzili, szczęście w nieszczęściu. Muszę tam się dostać. Normalnie powinienem iść dookoła, ale ja mam na to lepszy sposób. Jak i da się coś oszukać, to to nie oznacza, że to nie jest oszustwo, tylko po prostu twórcy to przewidzieli.
Udało się. Widzę kraty. To tutaj trzymają więźniów.
Ludzie Astrid szukają tamtych strażników. Muszę ich zdjąć, zanim zawiadomią resztę.
Nie martw się. Znajdę go.
Czekaj, słuchaj, możemy się dogadać. Moja rodzina jest tata, przysięgam. Proszę, królu złoty, wypuść mnie! Ja już nie mogę! Ja już...
Parę tych samych modeli.
Nie mogę! Rany mi ropieją. Ciro! Znasz Ciro?
Aiden! Aiden, to ja! Roy! Spotkaliśmy się w chrzcielnicy!
O, wiesz, gdzie jest Ciro?
Pomóż mi!
Ciro!
Nie wiem! Zabrali go na arenę i pewnie nakarmią nim zarażonych.
Kurwa! Którędy?
Tam! Tym korytarzem! Nie zostawiaj mnie tu!
Opowiem wam historię.
Za tydzień miałem się...
Do Rotten mają wstęp tylko najlepsi. Ale czasem nawet zera zasługują na drugą szansę. I właśnie dziś ją dostaną. Przed wami 10 zer, które odpadły w miejskich eliminacjach.
Wypuść nas!
I horda zarażonych, którzy chcą je rozerwać na strzępy. A na koniec nagroda. Śmierć z ręki samego mistrza.
Śmierć z ręki samego Czachy to nie jest nagroda.
Pierwsze zero już odpadło.
Kurwa, bolało.
Drugie próbuje uciec, ale już gryzie glebę. Jak myślicie, czy zero dzieli się na cztery? Ci zarażeni właśnie udowodnili, że tak. Czwarte zero odpada. Piąte tak samo.
Muszę zdążyć.
Jeśli tym razem nie wygram,
To trochę trudne. Ten w nim. Pamiętacie, jak się nazywam? Usłyszmy to! A któż to się pojawi?
Ciro?
O tak! To nocny biegacz!
Ciro! Boisz się walczyć fair? Nie lubisz równej walki, co?
O kur... No i zresetował się.
Dlatego nosisz maskę? Bo zobaczymy, że jesteś tchórzem. No dalej, uciekaj!
Panie i panowie, to właśnie jest piękno sportu.
Pierwszy unik w całej grze, trzeba to odnotować.
Nigdy nie wiadomo, co się za chwilę wydarzy. Wygląda na to, że Czacha będzie miał... Nie wiem jak wy, ale jestem pod wrażeniem. Dawałam mu najwyżej minutę. Zobaczcie sami, już mamy walkę z mistrzem. A to jeszcze nie finał. Czacha przejmuje inicjatywę.
Ja zaraz przejmę. Uwierz mi, czachuś. Jeb, klacik! Sam nim dostałem. Kończy się twoje życie. Warto wiedzieć, bawi się ogniem i lubi się bawić także piorunkami.
Ej, intruzie! Przerwałeś walkę! A jaka jest kara za przerwanie walki, drodzy widzowie? Prawdziwe multum możliwości! To co zrobimy z tym intruzem?
Ja ci zaraz odpowiem.
Ty! Do mojej loży! Już, ruchy!
Dobra, i tu sobie zapauzujemy, myślę.
Został.
Tu zapauzujemy. Bo to będzie ciekawa rozmowa i zostawimy to na kolejny odcinek. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, powidzimy się już w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human na naszym kanale. Pa, pa!